Jak zapisać Twoje dziecko na Gigathon? To proste. Wejdź na stronę gigathon.pl i kliknij w prawym górnym rogu przycisk Weź udział już teraz. Wypełnij formularz, wpisując swoje imię, rok urodzenia dziecka, Twój adres e-mail i numer telefonu. Następnie kliknij przycisk online i zaznacz przedział wiekowy, w jakim jest Twoje dziecko. Po prawej stronie pojawi się odpowiednia do jego wieku kategoria konkursu. Kliknij Wybierz. Teraz ponownie pomarańczowy przycisk Wybierz. Na koniec jeszcze tylko wypełnij formularz z danymi ucznia i jego opiekuna. Kliknij Zapisz dziecko i gotowe. Na Twój adres e-mail otrzymasz potwierdzenie zapisu i dane do logowania do strony, na której Twoje dziecko będzie mogło przystąpić do pierwszego etapu konkursu. W tym samym miejscu znajdziesz wyniki oraz przystąpisz do kolejnych etapów Gigathonu. Powodzenia!